Na specjalnie zwołanej dziś konferencji prasowej prezydent miasta Andrzej Nowakowski i prezes Aeroklubu Ziemi Mazowieckiej Bogusław Strześniewski poinformowali, że zapadła decyzja o przygotowaniu kolejnej edycji pikniku lotniczego.
Szanowni Państwo, chcemy dzisiaj wspólnie powiedzieć o tym, jak ważną, cenną, cennym, ważnym projektem jest dla Płocka piknik lotniczy od już pięciu lat organizowany przez Aeroklub Ziemi Mazowieckiej przy coraz większym wsparciu i zaangażowaniu miasta. Wszyscy Państwo mieliście okazję i świadomość z jednej strony przeżywać piękne chwile, wyjątkowe chwile podczas kolejnych edycji pikniku lotniczego, który z takiej małej, kameralnej imprezy rozrastał się do dużego promocyjnego projektu, w który oprócz miasta były zaangażowane coraz większe i coraz bardziej uznane firmy na czele z LOT-em. Niestety ostatnia edycja pikniku była, została przerwana po tragicznej, tragicznym wypadku i tragicznej śmierci pilota Marka Szufy. Wówczas stanęły przed nami pytania, które Państwo bardzo często zadawaliście, co dalej z piknikiem lotniczym. My mówiliśmy, że trzeba poczekać. Trzeba poczekać na wyniki prac tak prokuratury, jak i komisji badającej wypadki lotnicze. I chcę powiedzieć, że te ustalenia zarówno komisji, jak i prokuratury wskazujące, że to był przede wszystkim nieszczęśliwy wypadek, za który nie można winić organizatorów, sprawiły, że podjęliśmy decyzję o kontynuacji całego projektu i w przyszłym roku chcemy, by była to jedna z tych ważnych imprez, które będą promowały Płock nie tylko w, na skali, w skali Mazowsza czy Polski, ale mamy taką nadzieję i taką wizję rozwoju yy, pikniku, aby promowały w całej Europie Płock. Nie ukrywam, bo to też ważne, że dla nas yy, takim wyjątkowym, choć oczywiście nigdy nie chcielibyśmy, aby takie sytuacje się powtarzały, ale jednak sprawdzianem odpowiedzialnego, odpowiedzialnej współpracy przy organizacji tego projektu były tragiczne wydarzenia, które miały miejsce rok temu. Ja byłem wówczas pod ogromnym wrażeniem tak zaangażowania, jak i profesjonalizmu wszystkich osób, które pracowały i które tę sytuację musiały, na, także tę odpowiedzialność za tę sytuację musiały ponosić w tych dniach. Także sądzę, że te Niełatwo, znaczy czasami łatwo być ze sobą, kiedy człowiek świętuje sukces. W takich trudnych chwilach też jest czas sprawdzania tej swojej odpowiedzialności i, i gotowości do współpracy. Ja tę odpowiedzialność, a nie próbę na przykład uciekania od odpowiedzialności czy, czy unikania w organizatorach widziałem i cieszę się, że możemy dalej dzisiaj, pomimo tych tragicznych wydarzeń, jak mówię, mówić i planować kolejne edycje pikniku. Jest ze mną pan prezes, który chciałby powiedzieć o szczegółach przyszłorocznej imprezy, która chcemy, by odbyła się w dniach dwudziestego trzeciego do dwudziestego czwartego czerwca dwa tysiące dwunastego roku. Data nie jest przypadkowa, ale o tym za chwilę. Panie prezesie, bardzo proszę.
Naszym zdaniem marka tej imprezy systematycznie rośnie. W tej chwili uważamy, że, że jest, już, jest to już poważne przedsięwzięcie, jeżeli chodzi o porównywalne imprezy w naszym kraju. Świadczy o tym przede wszystkim w tym roku wyjątkowe zainteresowanie mediów, w tym tytułów krajowych, prasowych, telewizyjnych również. Myślę, że jest to niezwykłe wyzwanie również dla nas, a, a zarazem pewna okazja do tego, żeby promować imprezę, ale przy okazji, co jest bardzo ważne, nasze miasto i nasze, nasze, nasz region w ogóle. Staramy się dzięki zaangażowaniu członków Aeroklubu, wszystkich przyjaciół stanąć na wysokości zadania. Bardzo jest nam pomocne zawsze wsparcie. Oczywiście tutaj wspomnę i ukłonię się od razu sponsorów, do których pewnie dotrze ten apel, mam nadzieję, ale również wsparcie Państwa mediów, ponieważ Wy możecie odegrać tutaj niezwykłą, ważną rolę. Na to bardzo liczymy, o to bardzo prosimy Państwa. Chcielibyśmy dążyć do tego, żeby ta impreza się wypromowała nie tylko na skalę regionalną czy krajową, ale wręcz mamy jeszcze większe ambicje. Chcielibyśmy pokazać ją w Europie i, i oczywiście pokazać z sukcesem. Żeby to osiągnąć, rzeczywiście trzeba dokonać nadludzkich wręcz czasami wysiłków organizacyjnych, a co za tym idzie również budżetowych, ponieważ to jest jakby klucz również do sukcesu. Co by nie powiedzieć, liczą się w tym wszystkim pieniądze. Chcemy w nawiązaniu do sytuacji z ubiegłego roku upamiętnić kapitana Marka Szufę, naszego wielkiego przyjaciela, ośmielę się stwierdzić współtwórcę tej imprezy i to współ, współtwórcę nie, nie tylko w roli aktora tych działań, ale przede wszystkim współtwórcę w tym pierwszym odruchu zaszczepienia nas pewną Zaszczepienia nas właśnie tą ideą i, i, i to, to między innymi jego spostrzeżenia, jego dostrzeżenie tej, tej skarpy wiślanej jako potencjalnego miejsca pokazów stało się, że tak powiem, pewną okazją czy, czy kanwą do tego, żeby zmienić właśnie lokalizacje, które wcześniej, jak pamiętacie Państwo, odbywały się na, na naszym lotnisku. Chcemy to upamiętnienie zrealizować w postaci nadania tej alejce widokowej imienia kapitana Marka Szufy. Taki wniosek jest przez nas przygotowywany i wkrótce go złożymy. Liczymy na, na przychylność komisji, która, zespołu, który, który będzie rozpatrywał tą, tą naszą, ten nasz wniosek. Mam nadzieję, że jesteśmy w stanie się wszyscy, wszyscy pod tym wnioskiem choćby mentalnie podpisać.
W projekcie budżetu na rok przyszły jest kwota, która jest porównywalna z rokiem, z budżetem tego pikniku w roku ubiegłym ze strony miasta, jak, jak jest to wsparty, czyli pół miliona złotych. Dzisiaj chcemy, żeby organizatorzy także mieli pewność, że jesteśmy tutaj poważnymi partnerami i chcemy wspólnie razem jako główny sponsor wspierać, a zarazem no, identyfikując się. Jest to data nieprzypadkowa, myśmy tutaj dyskutowali, kiedy to ma być. Jest to czas, kiedy trwa w Polsce bowiem Euro dwa tysiące dwanaście. Jest wtedy przerwa w rozgrywkach między jedną a drugą fazą i chcemy właśnie wykorzystać ten moment, ażeby do Płocka przyjechali no, ci wszyscy, którzy przy tej okazji Euro będą gośćmi w Polsce, tak nie tylko z Polski, ale także z zagranicy. Jest to doskonała okazja, by rzeczywiście na przykład z Warszawy wybrać się do Płocka i te walory turystyczne Płocka wsparte tym wyjątkowym projektem, jakim jest piknik lotniczy, pokazać naszym gościom. Piknik lotniczy to nie tylko pokazy lotnicze nad samą Wisłą, ale także to wszystko, co będzie działo się w Płocku przy okazji imprez towarzyszących. I to bez względu, czy to będą też pokazy różnych grup rekonstrukcyjnych, na przykład na lotnisku, czy pokaz filmów w lotniczych w kinie, czy inne jeszcze imprezy, o których będziemy dopracowywać już szczegóły, będziemy wówczas informować bliżej. Dzisiaj chcemy przede wszystkim poinformować, że miasto wraz z Aeroklubem, właściwie Aeroklub wraz z miastem jako głównym sponsorem jest gotowe i chce organizować kolejną edycję Płockiego Pikniku Lotniczego. Dlatego dzisiaj podpisujemy taki list intencyjny, list o współpracy między miastem Płock a Aeroklubem Ziemi Mazowieckiej, który to list jak gdyby podkreśla wagę dziś projektu, który wspólnie razem chcemy organizować. Panie prezesie.
Mogę zapewnić, że jeżeli to wszystko dojdzie do skutku, będziemy w stanie zaskoczyć Państwa kolejnymi, kolejnymi atrakcjami. Myślę, że koledzy lotnicy, specjaliści od wyjątkowych, ekstremalnych sportów mają na pewno fantazję i choćby to, że upłynął rok, to, to możemy liczyć, że na pewno w międzyczasie coś nowego wymyślili.